Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Spoiler Included. Dzisiaj zajmiemy się komentarzem do filmu, który opublikowałem niedawno, do Kryzysu Twórczego, który jest moim pierwszym filmem krótkometrażowym i chyba pierwszym filmem w ogóle, który ma wstęp, rozwinięcie i zakończenie i generalnie o czymkolwiek mówi, bo wcześniej ograniczałem się tylko do wstępniaków u siebie na kanale przed odcinkami Spoiler Included, a w tym roku pomyślałem, że fajnie byłoby iść z tym trochę dalej i realizować jakieś no, drobne chociaż fabuły. I to jest pierwsza z nich. Mam nadzieję, że Wam się podobała, a jeśli chcecie dowiedzieć się, jak ją zrobiłem, to oglądajcie dalej. Nagrałem to ujęcie jeszcze zanim w ogóle stworzyłem skrypt do tego filmu, bo pomyślałem, że to może być ostatni dzień w tym roku, kiedy tak ładnie pada śnieg i fajnie byłoby to nagrać, bo jak tego nie nagram, to nie wiem, kiedy znowu ten śnieg zobaczę. I w sumie bardzo mocno się wtedy pomyliłem, bo zima w tym roku dała mocno do wiwatu, ale no hej, wyszedłem i nagrałem i w sumie dobrze, bo może gdybym nie nagrał tego ujęcia, to nie byłoby w ogóle całego tego filmu. To jest naprawdę mój telefon, naprawdę mój dzwonek i to jest naprawdę moja córka, która zresztą zadebiutowała w tym filmie, więc mam nadzieję, że podobała się Wam w roli córki youtubera.
Tak, słucham? Tata jest zajęty. Przekazać coś? Dziękuję, przekażę.
Bardzo lubię to ujęcie, bo kojarzy mi się z tymi wczesnymi bondowymi filmami, gdzie zawsze antagonista, którym często był Ernst Stavro Blofeld, również był portretowany w ten sposób.
Jak oddzwoni, to powiedz mu, że nie będzie.
Nie było widać nigdy pełni jego postury, nie było widać początkowo jego twarzy, tylko zawsze była ta dłoń, która albo głaszcze kota, albo naciska jakiś magiczny przycisk, czy robi coś jeszcze innego. I to bardzo fajnie budowało suspens i pomyślałem, że wykorzystam właśnie tę technikę również w moim filmie. I podoba mi się to ujęcie jeszcze z jednego powodu. W momencie, gdy wyostrza się ta szklanka, to również widać tytuły książek, które stoją na półce i wśród nich jest Wilk stepowy Hermana Hessego, który jest w pewnym sensie książką właśnie o takim rozstroju osobowości i o tym, że każdy z nas ma w sobie wiele takich osób i każda z nich odpowiada za konkretne cechy tego, co jest wypadkową twojej postaci. I trochę mój film o tym opowiada.
Jest twój tata?
Nagraliśmy z Wojtkiem cały ten segment i zorientowaliśmy się, że nie włączyliśmy mikrofonu, więc wszystko mieliśmy bez dźwięku. Więc generalnie wszystkie te dźwięki w scenie, gdzie Wojtek odbiera komiksy od Szala, dwa tomy Invincible, zostały nagrane w postprodukcji i myślę, że względnie nieźle to wyszło. Oczywiście są tutaj pewne drobne błędy, ale ogólnie nie ma tragedii. Odgłosy stukania w drzwi, odgłosy kroków stawianych przez Wojtka, odgłos komiksów podawanych z ręki do ręki, czy wreszcie no, nasz dialog. To wszystko zostało nagrane później w postprodukcji.
Ci z Was, którzy żyli jakieś dwadzieścia lat temu i już grali w gry komputerowe, na pewno kojarzą Deluxe Ski Jump. Dosłownie każdy w Polsce grał w tę grę w momencie, gdy Małysz wygrywał zawody w skokach narciarskich na całym świecie i to panowała w Polsce totalna małyszomania. I ostatnio przypomniałem sobie o tej grze i okazało się, że jest jej wersja mobilna z reklamami do pobrania za darmo, więc pobrałem, pograłem trochę i stwierdziłem, że fajnie byłoby to umiejscowić w naszym filmie, bo mnóstwo ludzi, powiedzmy, w okolicach mojego wieku ma nostalgię do tej produkcji. I oczywiście ja w tym ujęciu nie gram w tę grę, bo raczej nie da się chyba na nią grać na padzie, chyba że coś specjalnego człowiek wymyśli. W Deluxe Ski Jump gra tutaj Wojtek, a ja jedynie udaję na padzie, że gram. Wojtek gra na telefonie i przesyłaliśmy obraz na telewizor. I w ten sposób to nagraliśmy.
Tata, przed chwilą jakiś facet przyniósł ci te komiksy. Wyglądał jak ty.
Nie mam czasu, zajęty jestem.
To co ja mam z nimi zrobić?
Nie wiem, weź jej, poczytaj. Wypadałoby w tym momencie powiedzieć, że nie, Invincible to nie jest najlepsza lektura dla dziewięcioletniego chłopca. Powinien podrosnąć jeszcze tak przynajmniej z sześć lat. Tak mi się wydaje. Specjalnie nagrałem to ujęcie w cztery K, by zrobić tę delikatną pompę i po prostu trochę odejść kadrem do tyłu, bo to robi bardzo fajny klimacik. To jest jedno z dosłownie kilku ujęć z gimbala, które znalazły się w filmie i operatorem wszystkich był mój syn. I widać, że nie ma wprawy w posługiwaniu się tym sprzętem, ale trudno mieć mu to za złe, bo cały gimbal łącznie z aparatem i z obiektywem waży gdzieś chyba ze trzy kilo. I wierzcie mi, że to nie jest mało w momencie, gdy trzeba to trzymać w odpowiedni sposób i starać się faktycznie, by te ujęcia były stabilne. Ostatecznie myślę, że Wojtkowi wyszło to całkiem nieźle. Silniki gimbala faktycznie wykonują tutaj coraz więcej pracy. Jeśli się dobrze wsłuchacie, to słychać, że ten odgłos silnika narasta w tym ujęciu. Ale zostawiłem to specjalnie, ponieważ napięcie też tutaj powinno narastać i bardzo fajnie to jest obrazowane właśnie przez ten dźwięk. To jest ta scena, przy której możemy się zatrzymać na trochę dłużej i pogadać o postprodukcji i o samym nagrywaniu oczywiście też. Musiałem ją nagrać za jednym zamachem, odgrywając najpierw postać szala, później postać youtubera. W międzyczasie trochę zmieniło mi się światło, bo korzystałem ze światła słonecznego i w tym momencie musiałem, nakładając maskę, trochę wyrównać ekspozycję. Na szczęście film ostatecznie miał być czarno-biały, więc nie musiałem męczyć się jakby z kolorami, a jedynie ze światłem. I chyba wygląda to całkiem nieźle. To znaczy myślę, że gdybym nie wiedział, ile tutaj było kombinowania, to byłbym w stanie uwierzyć, że to było dwóch aktorów, a nie jeden.
Nagrywanie tej sceny zajęło jakieś dwadzieścia minut, chociaż oczywiście jest bardzo krótka, no bo najpierw musiałem zagrać dokładnie jedną postać, później drugą postać, w międzyczasie się przebrać i przez cały ten czas kamera musiała być włączona, musiała nagrywać i oczywiście nie mogłem jej ruszyć nawet o milimetr, bo to by wpłynęło mocno na kadrowanie i później musiałbym dużo więcej kombinować w postprodukcji, a tak wyszło względnie fajnie, tak mi się wydaje.
Kiedy będą nowe odcinki?
Nagrywanie bardzo jasnymi obiektywami ma w sobie ten plus, że jesteśmy w stanie ustawić bardzo płytką głębię ostrości. Możemy osiągnąć taki bardzo fincherowy efekt, gdzie ostry jest na przykład tylko wylot lufy rewolweru, podczas gdy cała reszta jest zamazana. Jest to zamazane nie poprzez jakieś takie cyfrowe blurowanie później w postprodukcji, tylko jest zamazane organicznie ze względu na optykę samego obiektywu. Właśnie taki efekt chciałem tutaj osiągnąć i dzięki dobremu obiektywowi mi się to udało. Te trzy ujęcia, gdy przygotowuję się do nagrywania, nagrałem już na koniec całej produkcji, bo w pierwszej wersji bezpośrednio po odwiedzinach Szala u youtubera przechodziłem do tego ujęcia, gdzie schodzę do piwnicy i nagrywam. Podczas montażu stwierdziłem, że jest to trochę za szybkie, zbyt dynamiczne przejście. Musiałem pokazać etap czytania komiksu, pewnego researchu, czy wreszcie pisania skryptu, bo bez tego to tak jakby nie ma sensu. Bardzo lubię to ujęcie. Kojarzy mi się ze starymi horrorami i z filmami noir. Tak po prostu. W tym ujęciu najtrudniejsza była ekspozycja, czyli światło i ilość tego światła, którą mam poprzez całe ujęcie, bo z tego ujęcia wyciąłem poszczególne etapy tworzenia planu mojego odcinka YouTube'owego i na samym początku oświetlała mnie tylko żarówka, którą miałem w piwnicy, podczas gdy później doszły lampeczki, doszedł mój backlight, który jest tutaj, doszedł softbox i w tym momencie tego światła zrobiło się bardzo dużo. Starałem się trochę zdejmować tę ekspozycję na kolejnych jump cutach. Myślę, że całkiem fajnie wyszło w ostatecznym rozrachunku. Na koniec jeszcze chciałem opowiedzieć o samym montażu. Zmontowałem ten film, tak jak całą resztę odcinków Spoiler Included, w programie Vegas Pro czternaście. Na praktycznie wszystkie ujęcia poza ostatnim, czyli tym, w którym zmienia się kolor, nałożyłem tak zwany glow, czyli taki jakby połysk idący od światła, co możecie zobaczyć w tych tutaj licznych przykładach, jak to wygląda z glowem i bez niego. Na wszystkie ujęcia, również poza ostatnim, gdzie to znika, nałożyłem też kaszety, czyli te czarne paski u góry i u dołu, które sprawiają, że aspekt filmu jest taki bardziej kinowy i bardziej przypomina właśnie taki film, który moglibyśmy zobaczyć w kinie. Ponadto, ponieważ nagrywałem w płaskim profilu kolorystycznym, czyli bez większych kolorów, musiałem później w postprodukcji dodać bardzo dużo kontrastu, czyli wyskoczyć na krzywych z bielami i z czerniami. No i to by było na tyle. Żadnych większych specjalnych efektów w tym filmie nie było.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że mój komentarz również. Planuję więcej takich projektów robić w tym roku kalendarzowym, więc miejcie oczy i uszy szeroko otwarte, subskrybujcie kanał. Dajcie znać, co myślicie w ogóle o tego typu produkcjach. No i tyle. Widzimy się w kolejnych filmach Spoiler Included. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Cześć!